Cześć, za nami DayTrader Event. Odbył się 24-25 maja w Katowicach. Bardzo dziękuję wszystkim obecnym, sponsorom, osobom, które występowały. Bardzo było miło mi z Wami spędzić te dwa, a z niektórymi nawet i półtora tygodnia, bo po konferencji w Katowicach skoczyliśmy jeszcze do Krakowa, do Warszawy. No i z kilkoma osobami pojechaliśmy jeszcze do Madrytu na konferencję EduTrades. Fajnie było, bardzo się cieszę, bo był duży miks ludzi, zarówno tych, którzy już grają długo na giełdach amerykańskich, tych, którzy raczkują, część osób była, którzy tradują na futuresach, część osób, która również działa w propach w różnych częściach Polski i za granicą. No więc myślę, że dość dobra wymiana wiedzy i informacji. Ja również jak skoczyłem sobie później z kolegami do Madrytu, na konferencję poznałem mnóstwo fajnych traderów, z którymi gdzieś było mi okazję już się poznać, ale też część totalnie nowych gości, którzy grają również z wykorzystaniem różnego rodzaju algosów na akcjach. Było to bardzo, jak dla mnie, takie motywujące i dało mi ponownie nowego kopa do pewnych jakichś tam zmian, czy modyfikacji, czy poprawienia czegoś we własnym graniu. Konferencja była nagrywana. Ci z Was, którzy wykupili sobie dostęp, dostaniecie maila z szczegółowymi informacjami, jak ten dostęp mieć darmowy. Ktokolwiek z Was będzie chciał zakupić sobie dostęp w formie komercyjnej, poniżej pod tym nagraniem macie linka. Zyski będę przekazywał na siepomaga.pl, tak jak to było przy wszystkich poprzednich edycjach. Także myślę, że wniesie Wam trochę fajnej wiedzy, zarówno tym początkującym, jak i tym, którzy grają już jakiś czas na rynku. Także to tyle ode mnie. Czy będą kolejne konferencje? Nie wiem jeszcze. Zobaczymy, jakie będą chęci w przyszłym roku. Na razie powrót do, jeżeli chodzi o takie kwestie biznesowe, do tradingu i tyle. Do usłyszenia. Macie jakieś pytania, to jak zawsze pod filmem możecie zadawać. Staram się zawsze odpowiadać. Cześć!